Cześć wszystkim! To już nasz trzeci czerwiec w Australii, ale nadal jesteśmy za każdym razem zaskoczeni, jak tutaj jest zimno. I raz dziennie jest okienko pogodowe, kiedy jest ładnie, słonecznie i w miarę ciepło, ale jak widzicie po mnie nawet teraz ja nie dam się zaskoczyć, jestem w swetrze. I zwłaszcza noce są tutaj straszne, bo ogrzewanie nie jest takim domyślnym wyposażeniem domu australijskiego, a ściany są cienkie, bo jednak większość roku jest tu gorąca, ale
Zima w Polsce kojarzyła się z wyjazdami w góry, gdzie było dużo śniegu i jeżeli są góry i śnieg, to na myśl przychodzi Zakopane i dlatego my dzisiaj wybraliśmy się do Zakopanego.
Zajechaliśmy na miejsce. Krzysztof y, poszedł rozmawiać z jakimiś obcymi ludźmi. Ja jestem zestresowana na maksa, bo ja, mnie to zawsze przerażają takie sytuacje. Zajechaliśmy na to pole namiotowe, czy jak to nazwać, ten campground. I nagle jakiś koleś idzie do naszego samochodu. To jest w ogóle taka malutka powierzchnia, że nie było nawet jakby udawać, że my tylko tutaj przejeżdżamy, nie zwracajcie na nas uwagi. Od razu jakiś koleś podchodzi do naszego samochodu i Krzysztof wychodzi. I oni teraz tam rozmawiają, a ja nie wiem, nie wiem dlaczego. Czy my zrobiliśmy coś złego, będąc tutaj? No, piętnaście minut później i tam pan nadal opowiada chyba całą historię życia Krzysztofowi. Zaraz się dowiemy, o co tutaj chodzi. Bye bye.
Dzięki. Cześć. Na razie, hej.
To co, wszyscy te osoby tutaj to byli Polacy?
Tak. Te dzieci wszystkie.
Polskie dzieci w Australii. No to może taka chwil, chwilka wstępu. To to, dlaczego właściwie my tutaj jesteśmy i jak odkryliśmy istnienie takiego miejsca. A odkryliśmy je w taki sposób, że oglądałem filmiki innych youtuberów, Polaków w okolicy właśnie naszej, w Queensland, w okolicy Brisbane, i jeden z nich wspomniał po prostu o tym, o miejscu, które nazywa się Zakopane i jest bardzo blisko do Brisbane. Więc od razu mi się zapaliła lampka, to jest fantastyczny motyw na materiał. I w Google'ach nazywa się to miejsce Zakopane Campgrounds, czyli Pole kampingowe Zakopane. Ja myślałam, że to jest jedno z po prostu wielu pól kampingowych, które są w okolicy wszędzie w Australii, które po prostu się tak śmiesznie nazywa. Ale okazało się, że to jest prywatna posesja. Nie jest to więc takie zupełnie ogólnodostępne pole kampingowe.
No ale mimo tego, że jest brama i że jest normalnie numer działki, więc to wygląda jak całkiem prywatna posesja, no to postanowiliśmy sobie wjechać i takie widoki nas zastały. A um, od razu podeszli do nas ludzie zainteresowani, co my tu robimy. I okazało się, że tak, cała ta działka, ta posesja, to jest taka własność polskiego klubu w Brisbane. Jest przeznaczona do tego, żeby taka baza wypadowa dla, dla polskiej społeczności, dla osób skupionych wkoło polskiego klubu w Milton, żeby mogli tutaj sobie jakieś spotkania organizacyjne, jakieś tego typu kempingi właśnie urządzać. I właśnie w tym czasie, jak tutaj przyjechaliśmy, to a, grupa <laughs> Polaków sobie tutaj biesiadowała. No więc jak to z Polakami, nawiązaliśmy jakąś piętnastominutową rozmowę, a Rafał, którego poznaliśmy, który prowadzi polską, polskie harcerstwo w Brisbane swoją drogą, więc zna te rejony bardzo dobrze. Polecił nam, gdzie warto tutaj pojechać, co warto tutaj zobaczyć w okolicy, jak już jesteśmy. Więc według jego wskazówek właśnie wybierzemy się na krótką wycieczkę. W każdym razie Zakopane, <laughs> jak jest zima, trzeba jechać do Zakopanego, <laughs> nawet jak się jest w Australii. A jeszcze od Rafała dowiedzieliśmy się, że w pobliżu, jeżeli ktoś lubi hikingować, czyli wchodzić na góry, to są trzy do wyboru. Mount Maroon, na, od, jadę od najłatwiejszej, Mount Maroon, w której trzeba zacząć o dziesiątej rano, żeby zdążyć wrócić przed tym, jak jest ciemno. Mount Barney, trochę trudniejsza, gdzie już jak jest już zaczynasz później niż o ósmej rano, to już na pewno nie wrócisz za jasnego. I trzecia, zapomniałem nazwy, więc teraz ją wklejam tutaj. I tam w ogóle nie możesz wchodzić, jeżeli nie umiesz tej już wspinaczki górskiej, czyli z linami, z zabezpieczeniem i z odpowiednim przeszkoleniem. Zgadnijcie, na którą jedziemy.
<laughs> No, jak widzicie po moim stroju, to pewnie możecie się domyślić, na którą.
Natalia nie ma lin, to wzięła warkocze.
No bo ja chciałam się zrobić na zakopiański style.
No i super.
Wiesz, takie zaplecenia jakieś udawane.
No. No. Hej, górole, nie wita się. Ma Natalka dwa warkocze.
No ja mam jeden.
Hej!
No, ej, ale ja w ogóle jak ten, jak ten pan do ciebie szedł, to ja miałam takie flashbacki z Zakopanego, że wiesz, za pogłaskanie konia dziesięć złotych, za wjechanie na property pięćdziesiąt dolarów.
Ej, tutaj takie krupówki, tutaj takie stragany po obu stronach i takie chińskie zabawki.
sześć godzin w dwie strony. No ale to nie jest taka zwykła trasa.
A to idziesz tam na samą górę?
No.
No, to jest fajne. Tutaj idzie się i tu jest no waiting zone, czyli nie można tutaj zatrzymywać się, bo dużo kamyków tam może ci spaść na głowę. Myślę, że powinniśmy się kiedyś tutaj wybrać.
Ale tu trzeba być sprawny fizycznie, dobrze przygotowany i doświadczony.
No to którego nam brakuje? Ty jesteś tylko trochę gruby, ale poza tym wszystko spoko.
Pogadamy w domu. Stwierdziliśmy z Natalią, że zdobędziemy ten szczyt.
No raczej.
Tylko ja jestem teraz na nocnej zmianie od paru tygodni i jeszcze przez parę tygodni będę. I wiecie, weekend, dwa dni to jest za krótko, żeby się przestawić tak z wstawania o trzynastej i kładzenia się spać o, o siódmej, ósmej rano na, na takie wstanie, żeby być tutaj o ósmej rano i zacząć. Więc prawdopodobnie nie w ciągu najbliższych tygodni, ale
Pokażemy wam widok z góry.
trzymajcie nas za słowo, tak się mówi.
Bo właśnie tak powiedziałeś.
No jak dziwnie to zabrzmiało.
A co, jakbyś wolał powiedzieć? Za co cię mają trzymać?
Macie to jak w banku. Wzięliśmy sobie wszystko, żeby taki sobie zrobić mini piknik. Czyli żeby sobie zrobić gdzieś kawę w ładnym miejscu. I wszystko spakowałem. Kuchenkę, garnek, pokrywkę, kubki, kawę, mleko, ciastka. Nawet browarki.
Browarki? Masz browarki, ale nie masz wody? That's so...
That's so what?
So on brand.
That's probably, jakby to powiedział Andrzej Duda, this is, this is, this is, this is.
I tak po naszej górskiej wyprawie do Zakopanego skończyliśmy na tamie y, przy jeziorze Marun, czyli nazywa się ono tak samo jak ta góra, Marun. I tutaj kończymy pikniczkiem. A teraz finalnie w celach edukacyjnych, po wielokrotnym opowiadaniu wam, jakie mamy fajne rozwiązanie do samochodu, że tak się rozwija taki daszek. Możecie zobaczyć, jak to wygląda dokładnie w przyspieszonym tempie. Zajęło nam to z trzy minuty. Mimo że wiecie, czasami mamy pewne problemy techniczne i czasami zajmuje to trochę dłużej, ale taka podstawowa wersja zajmuje z trzy minuty. Potem są tylko drobne poprawki. Robimy dla Krzysia specjalnie. Jest zima, robimy symulację skoków narciarskich w Zakopanem.
Skoki w Zakopanem.
Musimy sobie radzić z tym, co mamy.
Uff, i ustał. Najważniejsze, że ustał. Dobra, trzymajcie się i do za tydzień. Chodź się pożegnać.